I tak chciałam dodać do wczorajszego naszego spotkania wspólnego, które mieliśmy z wolontariuszami w Piku na koniec roku teraz szkolnego, na grupę dla rodziców z dziećmi poniżej piątego roku życia. Bardzo cieszę się w ogóle, że każdy z nas wzrasta, że każdy z nas zaczyna czynić, czynić niesamowite postępy w ogóle w takiej tożsamości, w, w coraz większym znaniu i poznawaniu tego, kim faktycznie człowiek jest i o co może walczyć. Ja chciałam tylko dodać to, żebyśmy mogli po prostu przemyśleć sobie w czasie okresu letniego, że każdy z nas ma sytuację, w której po prostu chce zmienić, naprawić, ulepszyć i jak jesteśmy rzeczywistymi ludźmi, to po prostu jesteśmy w stanie wtedy nad, nad rzeczami pracować. Wiem, że są wśród nas rodziny, które po prostu walczą, niektóre o przetrwanie nawet, inne walczą o rzeczy, o zmianę. E, bardzo cieszę się, co Edyta wczoraj powiedziała. Powiedziała, że <laughs> chcę się nauczyć sposobu, żeby mój mąż był lepszy, żeby moja rodzina była lepsza, bo każdy z nas może mieć super rodzinę, nie wiadomo jaką super, ale zawsze jest miejsce do poprawy, zawsze jest miejsce do, do lepszego miejsca, do, do większego miejsca. I to jest piękne, to e, mimo że małżeństwo Edyty jest super, jest piękne, wzrasta, to jednak zawsze człowiek chce czegoś lepszego, bo zawsze jest lepsze, prawda, w tym wszystkim. Także e, cieszę się, że jesteśmy ludźmi, którzy nie zatrzymaliśmy się w jednym miejscu, ale po prostu idziemy do przodu pod każdym względem, że uczymy się takiej samodyscypliny, uczymy się takiej um, budowania tożsamości, wartości słowa, że co powiemy, to będzie tak, co powiemy, to będzie tak, tak, nie, nie, co poza tym po prostu to nie będziemy mówić, tylko będziemy po prostu zastanawiać się, czy możemy dotrzymać słowa, czy nie. I cieszę się wczoraj, jak do mnie podeszła jedna z dziewczyn, też powiedziała, że nie dam ci słowa, bo nie wiem, czy jestem w stanie to zrobić, ale jak będę mogła, to przyjdę. I przyszła i chwała Bogu za to. Także cieszymy się bardzo, że ludzie zaczynają być tacy praktycznie rzeczywiści ludzie, którzy